Hello na kanale. Dzisiaj idziemy zobaczyć ceny w Elkjøpie. Jest to sklep coś jak Media Expert, R T V A G D w Polsce i porównamy sobie ceny elektroniki, sprzętów elektrycznych. Jak mogliście ostatnio zobaczyć na kanale, e, wstawiałam filmik z drogerii i ceny, jakie są tutaj w drogeriach, a w Polsce. E, to jest po prostu szok i niedowierzanie, jakie w Polsce jest zdzierstwo. Dlatego teraz idziemy krok dalej, sprzęty R T V A G D i zobaczymy, e, co tam zastaniemy. Zapraszam również na Instagram IkkeStressVlog i widzimy się w sklepie. Już mamy znak Elkjøp i idziemy sprawdzić ceny. Oczywiście pamiętajcie o tym, że ceny, które pokazuję, są regularnymi cenami. Nie mówię o promocjach i w Polsce również szukam cen regularnych poszczególnych produktów, aby nie było tutaj żadnych zakłamań. Co mamy tu jako pierwsze? Ro-, robot Dreame. Proszę bardzo. pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt dziewięć koron. I nie jest to żadna promocja. Mamy z Danielem w domu robota, e, właśnie z tej firmy. Fajna jest ta miotełka, ona naprawdę się sprawdza, polecamy. Od czego by tu zacząć? Może foto, e, zdjęcia i drukarki. D J I. Pewnie podobne ceny wszędzie. Dobra, mam na przykład Mini cztery Pro. O, to jest chyba nasz dron. trzynaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt koron. Drukarka. Będę brała randomowe rzeczy, to co do czego podejdę.
Idziemy dalej.
Mam nadzieję, że takie same znajdę u nas. No powinny być wszędzie to same, więc tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt koron Canon Pixma T S S siedem czterysta pięćdziesiąt i. Fu-, Fujifilm, Fujifilm, nie wiem dokładnie jak to się wymawia. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt koron, Polaroid. Fajny taki aparacik, jest bardzo cute. Głośniki Marshall. Weźmy ten największy, a co? pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt koron. I tu macie nazwę. <laughs> Czas na żelazka. Które tu weźmiemy? Dobra, może to fioletowe. Philips, siedemset trzydzieści dziewięć koron. Seria pięć tysięcy. Oczyszczacze powietrza. Electrolux.
Wchodzimy do odnogi z takim właśnie, e, jak to nazwać? Osobistymi rzeczami do pielęgnacji osobistej. Nie wiem, czy to jest dobre słowo, chyba tak. Co my tu mamy? Nie wiem, Braun weźmy. Seria dziewięć Pro Plus, cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć koron. Proszę bardzo, jaki odkurzacz elegancki. Electrolux. Jaki śmieszny. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt pięć koron. Electrolux Clean pięćset. Czas na większe sprzęty. Weźmy sobie może tego Siemensa. Oj, będę musiała po numerach szukać. pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć koron. Co, może Samsung jeszcze sprawdzimy, jakby nie było czegoś. Gdzie to jest cena? Patrzę, stoję i nie widzę. Tu na przykład. piętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć koron. Jako bubble. O, tu jest więcej. Ja szukam, ja szukam pralek, a tu rząd po rzędzie <laughs> pełno pralek. To weźmy jeszcze może z, z L G. A co? Gdzie tu jest cena? Tu. A to suszareczka już. dwanaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć koron. A jak sprawa wygląda z lodóweczkami? Hmm, wezmę na przykład tą. Co to w środku? Mhm. dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć koron. Lodówek, a lodówek. Weźmy jeszcze może jakąś lodówki podwójne. Jak to wygląda? Gdzie tu mamy z Samsunga? dziewiętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć koron. Kostki lodu, fajna sprawa. Taka wielka. Mhm. Ale wiecie, czasem większa lodówka, tym więcej wyrzuconego jedzenia. Bo się za dużo kupi i tak to się kończy. Taka śmieszna. Siemens. Wcześniej za dwadzieścia jeden czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Teraz outlet. Cena taka. Ale sprawdzam oczywiście na podstawie ceny przed obniżką. No i co to byłoby za kuchnia bez kuchenki? Hmm, która tu na mnie patrzy?
Hmm. Electrolux, A E G. Nie wiem, wejdziemy do tej Electrolux. Zintegrowany z piekarnikiem dwanaście dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. A z takich wolno stojących, czyli taka jakaś dziwna firma. Zobaczymy z drugiej strony, co my tu mamy. Hmm. Gram. Elektrolux. Elektro... Kurczę, chyba Gram jest w Polsce, ale jakoś nie jestem pewna. A ta ma cenę? Ma. Electrolux sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć koron. Proszę bardzo, jaka prezentacja. Jeśli chodzi o płyty indukcyjne z Boscha, to jest taka jakaś wypasiona za osiemnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt pięć koron. Jaka zakurzona. Powiem, że aż tak tego kurzu nie widać na żywo, <laughs> ale w telefonie to wszystko jest widoczne, nawet paluchami jeździli. Idziemy dalej. Jeśli chodzi o maszyny do kawy, Philips. Bierzemy Ciebie na celownik. Wcześniej cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć koron. DeLonghi cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt pięć koron. Tu jeszcze Siemensa. Witam. czternaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt. Ach, nie wiem, czy widać pięć koron. A jaki numer, żebym później się odnalazła? Taki. Przechodzimy dalej do telewizorków. Samsung, proszę bardzo. Szukam ceny, tutaj cena na telewizorku. W sumie spoko. Prisjakt to jest taka strona jak polskie Ceneo. To jest trochę bardziej taka nazwa, że wiadomo o co chodzi. Ceneo, no wiadomo, z ceną. Ale Prisjakt to oznacza pris, cena, jak łowić, yy, łowić, polować. Polować, polowanie cen. No spoko. Właśnie norweski jest mniej skomplikowanym językiem niż polski. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj widzę Sony. Co my tu mamy? siedemdziesiąt siedem cali. Zniknęła informacja. Tu jest. dwadzieścia osiem na outlecie, ale nowy czterdzieści dziewięć dziewięćset osiemdziesiąt siedem.
W Polsce na pewno też tak jest, że możecie kupić właśnie produkty, które zostały oddane albo uszkodzone pudełko i wtedy cena jest dużo niższa, tak jak tu właśnie jest. Na outlecie kupicie za dwadzieścia osiem tysięcy i to jest napisane, co tam? Po prostu nie, jak nowy, nie ma oryginalnego pudełka, a nowy kosztuje pięćdziesiąt, więc zobaczcie, jaka różnica w cenie tylko dlatego, że nie ma pudełka. Amazing. dziewięćdziesiąt osiem cali, ale gigant. Nowy za pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt koron. Uh-huh, naprawdę fajnie widać w nim. Co my tu mamy? T C L, nie wiem, czy to jest w Polsce, więc idziemy dalej. To taki bardziej normalny, już sześćdziesiąt pięć cali, a nie jakieś giganty. Za jedenaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt koron. Tutaj mamy soundbar za osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt koron Samsung. Proszę bardzo. A tu jest Sonos. To Sonosy są bardzo popularne tu w Norwegii. cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt koron. Co jeśli chodzi o słuchawki? Na przykład. Co my tu mamy? dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt koron za takie słuchaweczki. Kamera bezpieczeństwa za dwa tysiące dziewięćdziesiąt koron. Przechodzimy do laptopów. Lenovo Yoga trzynaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć koron. Tu mamy jakiś Acer. cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt pięć kosztował przed przeceną. Samsung Galaxy AirPody Max sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt koron. iPad Air trzynaście sto dwadzieścia osiem giga za jedenaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt koron. Telefoniki Samsung Galaxy S dwadzieścia trzy za osiem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt koron, sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Jak komuś się chce, to proszę bardzo, akurat są ceny, które sami już na własną rękę możecie przeliczyć. Soda Stream siedemset siedemdziesiąt dziewięć koron.
Zegarki. To jest jakiś Huawei. trzy tysiące dziewięćdziesiąt koron. Tutaj mamy lasery. Hello, ponownie. Lasery, które bardzo polecam. Kiedyś miałam tego giganta tutaj, ale po jakimś czasie zaczął mnie jakby parzyć. A potem kupiłam inny i od razu mnie parzył, więc to chyba po prostu nie wiem, o co chodziło. Normalnie przed przeceną pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć koron i powiem wam, że bardzo polecam ten sprzęt, jeśli chcecie mieć święty spokój. Maszynka do mielenia mięsa i nie tylko. O, sorry za moje paznokietki, ale mam przerwę od hybryd. dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć koron. Mm, toster. Zawsze mam problem, czy to toster, czy sandwich. Um, czekajcie, gdzie jest jakaś firma? Wydaje mi się, że ta Wilfa jest, ale czy jak to się powinno czytać, ale weźmiemy dla bezpieczeństwa. O, może Smeg? tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć koron. Albo to jest Electrolux Explore siedem za osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Oczywiście są też czajniczki i na przykład weźmiemy sobie dla bezpieczeństwa oczywiście Electrolux, który na pewno będzie w Polsce, dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Szukam airfryera, bo ostatnio jest na nie jakiś szał. Ja miałam z pięć lat temu, już dawno nie mam, a teraz jakby wszyscy odkryli airfryera na nowo, tylko nigdzie nie mogę ich znaleźć. Chyba poszłam gdzieś ze złej strony, więc jak znajdę, to będzie, jak nie znajdę, to nie będzie. A co jeśli chodzi o roboty kuchenne? To jest Kenwood. trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć koron. Hmm. O! Proszę bardzo. Um, Philips może? To jest Philips Airfryer trzy tysiące za dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć koron. Ech. A, guziczek. Moja mama ma dwukomorowe, jest zadowolona, taki pół i pół. Że w jednym w jedno se robi, w drugim w drugim, w drugim drugie. To jest spoko, bo nie trzeba czekać nie wiadomo ile na piekarnik. Tylko moment i wszystko jest re-, ready. Już temperatura od razu uno momento. A to jest Electrolux Airfryer za dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt dziewięć koron.
No. No i mama zadowolona, chwali sobie, chwali. Na dzisiaj to już chyba tyle. Jeśli są jakieś sprzęty, których nie sprawdziłam, a jesteście ciekawi cen, piszcie w komentarzach, na pewno się wtedy wybiorę, sprawdzę i zrobimy sobie jeszcze raz research, co my tutaj mamy. Jak mogliście zobaczyć, produkty brałam naprawdę randomowo, nie, że wcześniej coś sprawdzałam i potem wybieram, a potem oho, ho, u nas tańsze, w Polsce droższe, nie, nie, nie. Sama jestem ciekawa cen, nie wiem czego się spodziewać, no bo no nie chodzę po sklepach w Polsce z elektroniką. Ciężko mi powiedzieć, z tego co kojarzę, no jest na pewno drogo co do zarobków w Polsce, no bo czy lodówka się zepsuje, czy coś, no to wiem, że to jest jednak jakiś większy koszt. Tutaj myślę, że no nie muszę odkładać dwóch wypłat, żeby kupić jakiś sprzęt. A w Polsce mi się wydaje, że no, sprzęty są drogie i mogłaby być taka sytuacja. No nie wiem. Zobaczymy razem, jaki będzie finalny wynik. Jestem bardzo ciekawa po tym filmie w drogerii, czy tutaj również wyjdzie efekt końcowy, tak jak i na poprzednim filmie. Jeśli nie widzieliście jeszcze, to odsyłam serdecznie do filmiku z drogerii. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Zobaczymy, czy też jest zdzierstwo tym razem, czy nie. Dlatego wpadajcie na Instagram IkkeStressVlog i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!